Stoimy przy szybowcu, którego jestem właścicielem. Jest to szybowiec Jantar jeden, rok produkcji tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty, więc jest szybowiec mający troszeczkę lat, ale szybowiec o wyjątkowych właściwościach lotnych, na którym cała kadra polska kiedyś latała. I z nazwiska ludzi, którzy tworzyli historię polskiego szybownictwa, tym szybowcem latali. Z takich najbardziej znanych ludzi, z którymi ja miałem możliwość się zapoznania, z którymi też latałem, przyznam się, oni mnie uczyli latać, to był Stanisław Kluk, wielki pilot, najwybitniejszy pilot Aeroklubu Stalowowolskiego, mający ogromne osiągnięcia, były mistrz świata i wieloletni instruktor w tym aeroklubie. W aeroklubie, w którym ja się nauczyłem latać, w którym uzyskałem licencję pilota szybowcowego. Jest to szybowiec klasy wyczynowej w tamtych czasach. Był to szczyt techniki w roku siedemdziesiątym piątym szybowcowej. Do dziś jego osiągi, parametry budzą respekt wśród konstrukcji istniejących obecnie. Najistotniejsza rzecz. Szybowiec wyposażony zgodnie z wersją oryginalną w klasyczne przyrządy szybowcowe, przyrządy lotnicze. Od lewej strony pierwszy przyrząd to jest to prędkościomierz pokazujący prędkość w kilometrach na godzinę, prędkość lotu szybowca względem powietrza. Drugi z kolei jest to wariometr, wariometr pokazujący prędkość pionową ruchu szybowca, czyli można by powiedzieć, jak zmienia się odległość szybowca od ziemi, czyli przesuw pionowy, czyli mamy wznoszenie, czy mamy opadanie. Na, następny to jest wysokościomierz, przyrząd wskazujący, to jest ten wskazujący wysokość nad poziom morza lub przyrząd wskazujący wysokość nad teren lotniska, w zależności od tego, jak to ustawimy. I wariometr tak zwany z prawej strony ostatni, to jest przy, też drugi wariometr, ale o wyższym zakresie wskazań plus minus trzydzieści metrów na sekundę. To jest w wypadku tak dużych noszeń bardzo rzadko jego skala jest potrzebna do wykorzystywania, natomiast w wypadku startu za wciągarką tak, wtedy, bo tam jest Osiąga się mniej więcej od dziesięciu do dwudziestu w tym przedziale wielkość wznoszenia w metrach na sekundę podczas startu za wciągarką. I chyłomierz, ten przyrząd z lewej z taką czarną kuleczką w środku, który poprawnie zakrętomierz, który daje nam możliwość obserwacji prawidłowego wykonania zakrętu. I po prawej stronie ostatni z przyrządów to jest busola podająca kierunek osi szybowca w kierunku do bieguna północnego magnetycznego Ziemi. To są te podstawowe przyrządy, które dają nam możliwość sterowania szybowcem, orientowania się lotu też i dobierania, wykorzystania właściwości lotnych tego szybowca w sposób właściwy, by osiągnąć jak najlepszy <clears throat> wynik. Wynikiem w szybownictwie, o którym mówię, że najlepszym jest osiągnięcie jak najdłuższego czasu przebywania w powietrzu i największego zasięgu lotu, czyli przelot, jak największa ilość kilometrów pokonana od momentu wyczepienia się i czas. Drugi parametr, czas w jak najkrótszym wykonanie, czyli średnia prędkość przelotu uzyskiwana na trasie tego przelotu. To są te najważniejsze aspekty jakby tego, co pilot ma przed sobą, sterując tym, że szybowcem w czasie lotu. Pilot ma łączność radiową, łączność radiową, którą daje mu możliwość słyszenia innych, którzy są w przestrzeni i być słyszanym przez innych i służby naziemne, służby ruchu lotniczego. Tak w wielkim skrócie. Lot szybowcem odbywa się za pomocą... Szybowiec nie posiada silnika. Szybowiec musi być wyniesiony na odpowiednią wysokość, tak by trafił, znalazł wznoszące prądy powietrza. I te prądy powietrza wznoszące są wykorzystywane do lotu szybowca. I jeśli kończy się tak zwany komin, czyli miejsce, gdzie są te prądy wznoszące, no szukamy następnego, czyli wykręcamy tak zwaną wysokość w kominie i później lotem ślizgowym lecimy, szukamy następnego. I teoretycznie jest to strasznie proste. No, znaleźliśmy jeden komin, wykręciliśmy, mamy na przykład półtora tysiąca metrów, lecimy do następnego, straciliśmy pięćset metrów, ale przemieściliśmy się na przykład pięćdziesiąt kilometrów do przodu lub sto.
I znaleźliśmy na, następny i znowu mamy tysiąc pięćset albo jeszcze więcej. No tak by było bardzo fajnie, natomiast w życiu nie jest tak łatwo, że te kominy są tak regularne. To jest już cała wtedy wiedza szybownicza, lata doświadczeń, znajomość meteorologii lotniczej i yy, doświadczenie, wiedza daje dopiero tą możliwość, bo gdyby było inaczej, no to każdy siada za stery szybowca i każdy yy, po prostu osiąga rezultaty. Yy, To się nie da. To jest sport. Od umiejętności, które się latami zdobywa, zależą wyniki te sportowe, które się później osiąga. No, myślę, że wprowadziłem troszeczkę w, w zagadnienie bycia szybownikiem, latania szybowcowego, latania najpiękniejszego z możliwych, dlatego że jest to latanie bezsilnikowe. Latamy tak, jak natura nam pozwala, czyli wykorzystujemy to, co przed nami zrobiły wszystkie ptaki. One latają dzięki temu tak długo i tak daleko. Przykład bociany. Gdyby one nie wykorzystywały prądów termicznych, tylko chciały na przykład trzy tysiące kilometrów lecieć o własnych siłach, nie byłyby w stanie przylecieć do Polski. A one lecą, wykorzystują właśnie prądy termiczne, czyli te wznoszące. Dzięki temu nie tracą tej energii i szybownicy latają na tej samej zasadzie. Pierwszą jakby zasadą, kiedy już jesteśmy na odpowiednio dużej wysokości, czyli mamy ten komfort, że nie będziemy musieli lądować szybko w terenie przygodnym, czyli nasz lot się nie skończy nagle, no to szukamy, gdzie latają ptaki. No właśnie, ptaki drapieżne, bociany, inne. Jeśli one gdzieś są, sto procent możemy lecieć w ich kierunku i tam będą noszenia. Nie ma lepszego pilota od ptaka. Nie, one są najlepszymi szybownikami na świecie. My tylko usiłujemy im dorównać. Po prostu. Ale nigdy im nie dorównamy. Ale próbować musimy. To jest właśnie rola wszystkich szybowników.